I znów jedziemy do Jaworzna. Podróż to wyjątkowo przyjemna, bo gdy widzi się, w jakim tempie rosną tam drogi, to i serce rośnie, a samochód prowadzi się jakby lżej. A wszystko zaczęło się jakieś 9 lat temu, kiedy Jaworzno stanęło przed takim dylematem, przed jakim wiele samorządów staje do dzisiaj. Unia Europejska chce wesprzeć budowę dróg, a miasto nie ma gotowych projektów. Wtedy nowy prezydent miasta poświęcił całą kadencję na planowanie, przygotowywanie dokumentacji i przelewanie wizji przebudowy dróg w mieście na papier. Kiedy znów były do wzięcia środki z budżetu państwa lub unijne, miasto było gotowe do złożenia wniosków. I to wniosków bardzo dobrze przygotowanych i przemyślanych w najdrobniejszych szczegółach. Kierowano się dwoma zasadami. Po pierwsze, drogi mają służyć mieszkańcom, a nie utrudniać im życie. Dlatego całą drogową siatkę zaplanowano w taki sposób, by wyprowadzić ruch z osiedli i jak najbardziej odciążyć centrum miasta. Drugą zasadę można by sprowadzić do zdania: na drogach nie oszczędzamy. Stosuje się więc takie technologie i materiały, które wytrzymają nawet wzmożony ruch i duże obciążenia. Obwodnicą centrum miasta i głównym węzłem drogowym Śródmieścia jest trasa śródmiejska, oddana do użytku 3 lata temu. To 3-kilometrowy nowy odcinek drogi wybudowany w miejscu dawnego torowiska. Wąski wiadukt kolejowy zastąpił wiadukt drogowy o rozpiętości 17 metrów. Wyjątkowo uciążliwy dla mieszkańców był ruch na drodze krajowej przebiegającej obok osiedla w Dąbrowie Narodowej. Wybudowano więc obwodnicę, która rozładowała korki i skierowała główny ciężar ruchu na obrzeża miasta. Przebiega ona całkowicie poza obszarem zabudowanym, to też nie ma na niej ani jednego przejścia dla pieszych. Obydwie drogi wybudowano w ramach największego w historii Jaworzna projektu Miasto twarzą do autostrady. Tylko do końca ubiegłego roku samorząd zdobył na jego realizację 99 milionów złotych. W trakcie budowy jest jeszcze droga współpracy regionalnej. To ponad 3,5-kilometrowy ciąg pomiędzy drogą krajową nr 79 a węzłem Jeleń autostrady A4. Dzięki niemu tereny inwestycyjne w gminnej strefie aktywności gospodarczej zyskają pełną obsługę komunikacyjną. Dofinansowanie do projektu ze środków unijnych wyniesie 26,5 milionów złotych, a wkład miasta niecałe 11 milionów złotych. Wydaje się, że w Jaworznie dużo się dzieje na drogach, ale to jeszcze nie wszystko. W ramach projektu Rynek od nowa przebudowywane są ulice w obrębie płyty rynku, a wszystko po to, by w kolejnym etapie całkowicie zamknąć go dla samochodów. Miasto wyda na to zadanie ponad 3 miliony złotych, ale pozyska dodatkowe 12 milionów. Najnowsza inwestycja to przebudowa kolejnego odcinka drogi krajowej nr 79, realizowana dzięki 40-milionowej dotacji z budżetu państwa. Tu w miejsce ronda pojawi się rozbudowane skrzyżowanie, a zamiast dotychczasowej drogi powstanie trzykrotnie szerszy odcinek. A jakby tego wszystkiego było mało, Jaworzno otrzyma jeszcze 16 milionów złotych na realizację następnego etapu projektu Miasto twarzą do autostrady. Iwona Krzystanek, Przegląd Olkuski Live.